To ja wiem, że jestem w stanie to wygrać. Oczywiście nie ma osób niepokonanych. Z Robertem też już przegrał dwa razy, więc to pokazało, że jest do pokonania.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest boks, a razem z nami Tomasz Zadyma Gromadzki. Tuż po ważeniu popatrzyłeś na Roberta Parzęczewskiego, spojrzałeś mu w oczy i co? Myślisz, że wygrasz tą walkę?
Znaczy od początku, kiedy ją przyjąłem, to przyjąłem ją, ponieważ wierzyłem, że, że jestem w stanie ją wygrać, ponieważ Robert według mnie, tak jak niektórzy zawodnicy, którzy już kiedyś walczyli, tam przegrywali przed ciężkie koło, e, potem już tam gdzieś ta psychika jest słaba, e, nie była taka odporna ta głowa. Według mnie, no wiem, że wygrał cztery pojedynki po drodze, ale ja myślę, że ja będę w stanie go trafić celnie. Przez te dziesięć rund znajdę sposób. I, i, i patrzyłem mu w oczy mocno, ponieważ no bez zwątpienia, po to przyjechałem. Przyjechałem wygrać.
Mhm. Co zadecyduje w ringu? Twój charakter czy może plan taktyczny ułożony przez twojego trenera? Wiem, że macie bardzo taki e, zażyłą relację i od lat razem współpracujecie. Coś wymyśliliście takiego zaskakującego?
Tak naprawdę jak dostanę, jak to było pierwszy cios, to już potem się nagle odpalam, uruchamiam i robię zadymę w ringu. Tylko że ta zadyma, jak powiedział to już jeden z, czy dwóch z trenerów, z którymi rozmawiałem, już nie jest tą zadymą, co kiedyś była na początku moich walk. Jest zadyma, ale bardziej przemyślana. No jeżeli wprowadzę przemyślaną zadymę w walce z Robertem Parzęczewskim, to ja wiem, że jestem w stanie to wygrać. Oczywiście nie ma osób niepokonanych. Z Robertem też już przegrał dwa razy, więc to pokazało, że jest do pokonania. Ja co prawda więcej razy, no ale miałem wspaniałe, tak mówię, e, przygotowania, wspaniałych, bardzo dobrych sparring partnerów, innych w ogóle niż, e, żaden się nie powtórzył chyba niż przez dwa lata, z którymi robiłem sparingi, wszyscy byli innymi sparring partnerami, więc dużo nowych e, styli, dużo nowych twarzy, dużo różnych kategorii wagowych e, i to cięższych nawet, e, od cięższych po lżejszych. Lżejsi, szybsi, ciężsi, prawie po stu kilogramów bijący mocniej, więc w takim razie ja na było dużo sparingów, ale były z przerwami, po to, żeby właśnie nie być przemęczonym, przetrenowanym sparingami, to nie były takie bezmyślne dziesięć sparingów z rzędu, tylko sparing, przerwa tydzień, dwa sparingi, przerwa tam parę dni, znowu dwa w tygodniu, nie trzy. I tak sobie tak robiłem te sparingi, że nie balansowałem cały czas z pozostałymi treningami, że pomiędzy jakimś tam już zmęczeniem, gdy się pojawiało, coś odpuszczaliśmy, tak? Jeden trening biegowy, czy w ogóle cały dzień nic nie robiliśmy e, i na drugi dzień znowu robiłem na przykład sparring albo inny trening i na wspaniałych siłach już mądrzej trenowaliśmy, dobry sztab mam, Łukasz Kabalic-Przestakowski, właśnie ten, co mieliśmy nagrania, trener od przygotowań motorycznych, dietetyk e, i też osoba, która tutaj po badaniach mojej krwi też patrzy, czy nie jestem zmęczony, czy tam czegoś nie brakuje, e, Marcin Gandyk, e, trener Michał Strogi, właśnie z którym się znam od lat i od lat współpracujemy. No jesteśmy już tak wszyscy doświadczeni, że jest coraz, coraz lepiej.
Widziałeś, zmienię temat na Gromdę. Twój były rywal przegrał walkę z Don Diego, Wasyl. Oglądałeś tę walkę?
Tak.
Jak, jak, jak zareagowałeś na ten pojedynek? Co poszło nie tak?
Znaczy ja robiłem sparingi z Don Diego dwa tygodnie przed walką z Wasylem jego, no i nie ukrywam, że przy dziesięciu rundach gdzieś tam normalnie ten sparing nasz wyglądał, tak? Faktycznie Don Diego gdzieś bardziej potrafił przyjąć i na wystrzelić jakimś celnym ciosem w moją głowę e, silnym. Ja gdzieś tam bardziej starałem się właśnie rozbijać, obijać e, i fajnie ten sparing wyglądał. I, i mówiłem, że Wasyl bardzo mocno bije, ale Wasyl moim zdaniem, ale to proszę pamiętać, że to jest moje zdanie, też nie jestem obiektywny, bo walczyłem z Wasylem, ale ważył za dużo, bo dziewięćdziesiąt sześć kilo na jego wzrost to było za dużo. Przez to stały mu nogi. W ogóle jego ciosy były zadawane w powietrze, dlatego że gdy nie było ani jednego kroku, można to zobaczyć, do przodu z ciosem. Druga sprawa, był tak zbudowany, napompowany, że jego ręce się nie prostowały. On bił sierpy takie, on ich nie potrafił wyciągnąć i jeszcze dołożyć do tego, że nie dochodziły nogi. On, jak stracił, ja, i za duża się masa, mięśnie trzeba dotlenić i tak samo e, szybko stracił kondycję. Przecież ze mną walczył dziesięć rund na o wiele większym tempie. Nasze tempo walki było dziesięć minut bardzo ciągłego takiego wymian, gonienia mnie, on mnie gonił, tak, bo ja nie ukrywam, uciekałem, on mnie gonił, e, czasem przeatakowywałem, wymiany były. A tutaj pojedyncze, podwójne ciosy, mniej wymian, e, stały mu nogi, nie rozciągał tych ciosów. E, Wasyl zawalczył jak najsłabsza wersja siebie.
Super. To jeszcze na koniec, jakbyś zaprosił na ten pojedynek?
Zapraszam serdecznie. <laughs>
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.